Tak wyglądał pogrzeb Agnieszki Kotlarskiej. Miss została zamordowana. Miała tylko 24 lata, osierociła córeczkę. Agnieszka Kotlarska miała wszystko: urodę, popularność, a u swego boku ukochanego mężczyznę i małą córeczkę. Jednego dnia straciła wszystko, a bliscy stracili ją. Zmarła 27 sierpnia 1996 roku po tym, jak została zaatakowana przez psychofana. Niedługo później odbył się jej pogrzeb. Od blisko 30 lat Kotlarska spoczywa w skromnym grobie na cmentarzu Grabiszyńskim we Wrocławiu. Zobaczcie zdjęcia. Agnieszka Kotlarska, Miss Polski i Miss International 1991 zapisała się w historii jako jedna z najpiękniejszych i najbardziej utalentowanych Polek lat 90. Już jako nastolatka przyciągała spojrzenia swoją urodą. W wieku zaledwie 19 lat sięgnęła po koronę najpiękniejszej kobiety w kraju, a wkrótce potem została pierwszą Polką, która wygrała prestiżowy konkurs Miss International, zdobywając międzynarodową sławę. Jej kariera rozwijała się błyskawicznie. Agencje modelek interesowały się nią, odkąd skończyła 16 lat, a jej twarz pojawiała się na okładkach magazynów. Tytuł Miss otworzył jej kolejne drzwi. Agnieszka nie tylko podbijała wybiegi, ale i serca fanów. Po kilku latach spędzonych na światowych wybiegach modelka wróciła do Polski, by ułożyć sobie życie rodzinne z mężem Jarosławem Świątkiem i wychowywać małą córeczkę. Dziewczynka przyszła na świat w grudniu 1993 roku. Tragedia wydarzyła się niespodziewanie. Bajkowy sen nagle zamienił się w koszmar. Rok 1996 zapisał się tragicznie w biografii modelki. W lipcu Agnieszka uchroniła się przed śmiercią, rezygnując w ostatniej chwili z lotu samolotem, który się rozbił. Zginęli wszyscy na pokładzie. Choć wydawało się to szczęśliwym zbiegiem okoliczności, Kotlarska odeszła zaledwie miesiąc później. Gwiazdę dręczył psychofan i stalker. Mężczyzna od dawna obsesyjnie ją śledził. 27 sierpnia 1996 roku czekał pod domem modelki we Wrocławiu. Gdy Agnieszka wraz z mężem i 2,5-letnią córką próbowali odjechać samochodem, stalker zablokował im drogę.
Kiedy jej mąż wysiadł, by wezwać pomoc, psychofan zaatakował go nożem. Kotlarska stanęła w obronie męża i została zabita. Modelka wykrwawiła się na miejscu. Pogrzeb Agnieszki Kotlarskiej i skromny, zadbany grób. Tragedia rozegrała się na oczach męża i maleńkiej córeczki. Dziś córka Kotlarskiej, obecnie 32-letnia, żyje w cieniu lęków i traum, a jej mama od blisko 30 lat spoczywa na wrocławskim cmentarzu przy ulicy Grabiszyńskiej. Na skromnym, bardzo zadbanym grobie widnieje napis. Dlaczego tak szybko powiedziałaś dobranoc? Kotlarska zginęła 12 dni po swoich 24 urodzinach. Jej pogrzeb, na który przybyły tłumy, odbył się 30 sierpnia 1996 roku.